Cześć wszystkim, witajcie, z tej strony Recezio i mówię, że na wstępie ten materiał nie jest sponsorowany, a dzisiaj zrecenzujemy sobie Katarzynki, sztuka toruńskiego piekarstwa, czyli oryginalna receptura pierniczki. Sprawdźmy, jak prezentuje się opakowanie, dosyć zachęcająco, bo to Katarzynki właśnie z Kopernika z Torunia. Sprawdźmy również zawartość, czyli 94 gramy, oraz sprawdźmy skład, jaki one mają. Składniki, czyli mąka pszenna, cukier, żytnia, barwnik, substancja spulchniająca, przyprawy, skrobia ziemniaczana, sól, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, może zawierać mleko, jaja, soję, orzechy arachidowe, migdały i inne orzechy, nasiona sezamu. Wyprodukowano w Polsce. No, skład taki, no dosyć, no można powiedzieć, ciekawy, chociaż po co ta substancja spulchniająca jak węglany amonu? Ale dobrze, dajmy temu szansę. Wegańska formuła, polska fabryka. Sprawdźmy, otwórzmy, jak to się prezentuje względem okładki. Otworzyłem i zobaczmy. Od razu pierniczki może nie są w jakiejś tam takiej foremce, ale one po prostu zaglądamy do środka i one są tylko w takiej folii spakowane. Jak zobaczymy sobie, to wygląda mniej więcej tak. Czyli no dosyć tak ciekawie wygląda, trochę jak taki chlebek albo jak taki sucharek. Zobaczmy, jak to smakuje. Smakuje całkiem nieźle. Prezentuje się w ten sposób. Nie za słodkie, nie za słone. No taka, można powiedzieć, no deser, przekąska. Więc smakuje dosyć dobrze. Czy polecam Katarzynki? Jak najbardziej polecam, bo uważam, że w smaku są dobre. Minusem to, co zobaczyliście, czyli substancja spulchniająca, i na minus zasługuje też to, że to tylko 94 gramy, a nie 100 gram albo i więcej. A wy dajcie znać, co myślicie o tej recenzji, czy zakupilibyście Katarzynki, czy może macie jakąś inną propozycję pierniczków do polecenia. Jeżeli Wam się podoba ten materiał, zostawcie kciuka do góry, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie kanał po więcej takich lub podobnych recenzji, a ja tymczasem uciekam. Trzymajcie się, cześć! No i smacznego, bo już drugi kawałek będę jadł.